Hej wszystkim! W dzisiejszym filmie nie będę rysowała normalnie, czyli nie będę używała normalnie na kartce ołówka czy kredki do szkicu, później kolorowała czy robiła line art i wykańczała białym żelopisem. A tak jak widzicie po tytule, dzisiaj podejmę się wyzwania, gdzie będę tworzyć jedynie gumką do ścierania. Pewnie wielu z Was wie, że takich gumek jest naprawdę wiele rodzajów, zaczynając od takiej zwykłej w prostokąciku, przechodząc poprzez gumkę w ołówku, gumkę taką jak ołówek automatyczny, gumkę elektryczną, gumkę chlebową. No generalnie jest naprawdę duży wybór. Także zebrałam po jednym rodzaju każdej z moich gumek, to znaczy może nie wszystkie, bo wszystkich nie da się znaleźć, bo nie wiem, gdzie je popakowałam w moim pokoju, ale jest ich wiele. Zobaczymy, która najlepiej się sprawdzi, no i czy podołam temu wyzwaniu, bo jak wiecie, ja po prostu nienawidzę się brudzić, ale nie będę narzekać, nie będę dzisiaj narzekać. Zbiorę się w sobie i zaoszczędzę Wam słuchania o tym, jak nie lubię brudu. A jeśli chcecie widzieć więcej rysunków tego typu w tematyce malowania, rysowania czy tworzenia, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dlatego że filmy pojawiają się w środy i w soboty o 15 i o 9, także lecimy z wyzwaniem. Dzisiejsze prace będę tworzyć na gładkich papierach i zaczynam od Bristolu. Na sam początek obklejam krawędzie taśmą washi, tak aby później mieć po prostu gładkie, czyste boki. No dobra, nadszedł ten dzień i idealny moment na wykorzystanie jednego przedmiotu z moich filmów, gdzie pokazuję Wam dziwne przybory do rysowania. I jak widzicie, jest to ołówek w worku, wodorozpuszczalny. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, to zapraszam Was, tutaj w karcie się pojawi. Jest to dość taki niestandardowy przybór, ale pomyślałam, że teraz sprawdzi się jak ulał, no bo możemy wyjąć kawałek i sobie po prostu przejechać nim po kartce i w miarę szybko będzie to zapełnione. No i zobaczcie, rachu ciachu i już mamy gotowe. Mimo że może nie jest to gładka powierzchnia, bo jednak ten ołówek jest wodorozpuszczalny i kiedy jest z jednej strony trochę jakby mokry czy wilgotny, bo on w ogóle jest takiej konsystencji, no to pozostawia takie ciemniejsze ślady, a jak się go zetrze, no to już jest trochę mniejszy pigment, to jest w ogóle takie skomplikowane. Jak widzicie, zaczynam moje próby z gumkami do ścierania i na pierwszy rzut poszła ta jak ołówek automatyczny, czyli Mono Zero. Niestety ma ona zbyt miękki wkład, dlatego nie dała za bardzo sobie rady z tym nałożonym grafitem z tego dziwnego ołówka. Następnie do ręki wpadła mi gumka elektryczna z Derwenta, ale o niej powiem Wam później, bo jeszcze jak widzicie testuję taką gumkę również wyciskaną, czyli jak ołówek automatyczny, jednak z innym rodzajem wkładu, czyli takim dość twardym i też w innym kształcie. Jak widzicie, jest taka płaska. I w sumie bardzo lubię jej używać, dlatego że jest, tak jak Wam powiedziałam, trochę twardsza i bardzo łatwo można cokolwiek zetrzeć w takim małym obszarze. Jest to ta złota gumka, nazywa się bodajże Slendy Plus i jest z firmy Seed, czyli z tej samej, z której mam moją złotą gumkę, którą również testowałam w jednym z moich odcinków. I przechodząc już do gumki elektrycznej, właśnie spodziewałam się, że będę jej najczęściej używać, dlatego że jest najbardziej jakby poręczna i sama działa. Trzeba po prostu tylko przytrzymać w miejscach, gdzie chcemy coś zetrzeć i w bardzo, bardzo prosty sposób po prostu to ściera. Mam także drugą gumkę elektryczną, ale z chińskiej strony. Jest ona bardzo podobna, ma podobne wkłady, jednakże jest kolorowa. Też mogliście ją zobaczyć w jednym z moich filmów. No i wiem, że właśnie na tych chińskich stronach znajdują się również do kupienia takie gumki troszkę cieńsze, które dają nam jeszcze bardziej precyzyjne wymazywanie. Także sądzę, jeżeli ktoś z Was rysuje ołówkami portrety, nie portrety, jakieś cokolwiek, to na pewno przyda Wam się taka gumka elektryczna, bo jest ona naprawdę zbawieniem, kiedy chcemy coś szybko zetrzeć. Jednakże niestety zostawia, tak jak widzicie, bardzo dużo tych farfocli, które czasami przeszkadzają w pracy. Zanim stworzyłam ten rysunek, zrobiłam sobie szkic na osobnej kartce i miałam troszeczkę inną wizję, no ale wszystko zawsze wychodzi w praniu, bo nie wiemy, jak coś będzie działać, jeżeli tego wcześniej nie przetestujemy. I powiem Wam, że ja nie do końca zadowolona jestem z tego efektu, jaki osiągnęłam razem z ołówkiem tym z torby, <laughs> bo naprawdę bardzo ciężko się to ścierało i niestety nie mam takich obszarów, gdzie jest totalnie biała powierzchnia. Dlatego chciałam zrobić ten sam rysunek, tylko z trochę innymi przyborami, co za chwilę zobaczycie. Ale tego pierwszego oczywiście nie wyrzucam do kosza, zostawiam Wam go do porównania. Zobaczycie, jak skończę drugą wersję tego samego rysunku. Ale zanim jeszcze przeszłam do tworzenia, to musiałam sobie oczywiście zrobić trochę porządku <laughs> i wyrzucić te wszystkie ścinki po gumce. Także przyklejam znowu taśmę naokoło i tym razem zabieram się za wypełnianie całego obszaru zwykłym ołówkiem. Wybrałam do tego 9B z Derwenta ołówki Graphic. Oczywiście rysik jest zatemperowany i starałam się jak najrównomierniej rozprowadzić ołówek po kartce. Tutaj akurat używam nie Bristolu, a takiego papieru do malowania, tylko że właśnie z gładką fakturą.
Czy ja dobrze słyszałam, co ja powiedziałam? Z gładką fakturą? No po prostu z gładką powierzchnią. Ale dobra, no to zaczynamy od początku. Mam tutaj trochę bardziej zmazujący się ołówek niż poprzedni, więc mogę zaszaleć trochę bardziej z innymi rodzajami gumek do ścierania. Więc jak możecie dostrzec, spróbuję zrobić lekko zarys, wykorzystując gumkę w ołówku, gumkę w ołówku <laughs> automatycznym, tą Slendy. No i jeszcze, aby zetrzeć większe obszary, wzięłam zwykłą gumkę, moją ulubioną z Faber-Castell i próbuję to jakoś ogarnąć. Pomyślałam też, że można by było wykorzystać również gumkę chlebową, dlatego że ona nie ściera tak dokładnie tego pigmentu, natomiast jakby go zbiera, przez co możemy mieć dość delikatne przejścia. Więc tam, gdzie nie chcemy, aby coś się wyróżniało, mogę po prostu dołożyć gumkę chlebową i jak najbardziej będzie ok. No ale wróciłam do mojej ulubionej w tym wyzwaniu gumki <laughs> elektrycznej z Derwenta i nią robię resztę roboty. Od czasu do czasu również używając innych, jak widzicie w lewej ręce na przykład mam gumkę chlebową, którą robię te delikatne przejścia. Jak widzicie, na tej wersji uzyskałam trochę lepszą biel, no ale jakoś to tło, które zrobiłam, nie do końca mi tutaj się wpasowało, więc jednak bardziej zaczęło podobać mi się pierwsze podejście, gdzie to w sumie bardziej pasowało klimatycznie do całego mojego zamysłu rysunku. Było takie bardziej mroczne, niestandardowe. Tutaj straciło tak jakby swój klimat, no ale leciałam dalej. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że co jakiś czas musiałam wyjmować sobie ten wkład z gumki elektrycznej, dlatego że on się kończył. Powiem Wam, że w sumie zużyłam ten jeden, bo później go się ciężko używało i na filmie możecie również zobaczyć, jak wymieniam wkład. Jest to bardzo proste, wyciąga się tylko tą metalową jakby wtyczkę, wyciąga wkład, wkłada nowy i gumkę mamy gotową do działania. Jest to jak najbardziej poręczne, praktyczne i kiedy mam już nową, nie muszę się martwić, że cały czas trzeba wyjmować bardziej tą bardziej zużytą. Czy to ma sens? No ma sens, ma, tylko może niekoniecznie to, jak to powiedziałam. I teraz możecie zobaczyć porównanie pierwszej wersji z drugą i możecie mi kliknąć w ankiecie, która wersja Wam się bardziej podoba. No ja jestem raczej za pierwszą, bo tak jak Wam mówię, klimat się bardziej zgadza.
Ale to jeszcze nie wszystko, bo po stworzeniu tego rysunku miałam jeszcze koncept na drugi i tutaj akurat wykorzystuję format taki kwadratowy i będę robić portret. Tak, dobrze słyszycie. Jak wyzwanie, to wyzwanie, trzeba trochę poszaleć. I wiecie, co jest w tym najlepsze? Że nie wykorzystywałam do tego żadnej referencji. I robiłam to po prostu na czuja. Dlatego, że nie podobał mi się efekt, jaki dał mi zwykły ołówek nałożony na całą powierzchnię i to, jaką fakturę zostawiał, zdecydowałam się wykorzystać ten sam ołówek, który robiłam przy pierwszej wersji. I tym razem używałam tutaj, wydaje mi się, że jedynie tej gumki elektrycznej, no bo wiecie, ściera ona bardziej ten ołówek, więc zostawi mi trochę bielsze elementy, mimo że ten akurat ołówek aż tak dobrze się nie ściera. I ważne było dla mnie to, aby zmazywał mi też mniejsze elementy, takie jak oczy, czy jakieś tam <laughs> mniejsze szczegóły. I mimo, że jest to mały format, bo mniejszy niż A5, to chyba wyszła mi twarzopodobna rzecz. A nawet bym się ośmieliła powiedzieć, że wyszło mi twarzowo. Powiem Wam, że ten efekt bardzo przypomina mi jakieś stare fotografie, takie wyblakłe, albo nawet jeżeli zrobi się jakieś zdjęcie i przez przypadek wyjdzie nam jakaś postać w kadrze, takie wiecie, jak wcześniej Wam wspominałam, mroczne klimaty. No w sumie ten challenge jest idealny do zrobienia na Halloween. <laughs> Dodać na to jeszcze jakieś czerwone plamy i można by nawet kogoś wystraszyć. A Wy co byście narysowali, gdybyście mieli do dyspozycji właśnie zapełnioną kartkę grafitem i jakąś gumkę do ścierania? Jestem bardzo ciekawa. Ja też pamiętam, że robiąc wyzwanie z rysowaniem mąką, zrobiłam pejzaż taki świąteczny, taki zimowy. Tak, bo to idealnie po prostu pasuje, więc tutaj też by się to, myślę, że sprawdziło.
No i dobra, w tym filmie to już by było na tyle. Koniecznie napiszcie mi na dole, jak zawsze w komentarzach, czy Wy kiedykolwiek próbowaliście rysować gumką do ścierania, a jeżeli tak, to jakie macie z tym wspomnienia. A ja zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie na bieżąco pojawiają się różne zdjęcia, rysunki i relacje, więc możecie być ze mną na bieżąco. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w sobotę o 9:00 i w środę o 15:00, także do zobaczenia i pa!